We wczorajszym live'ie dużo opowiadałam o zadaniowości w odniesieniu do wzorca braku bliskości. Dzisiaj opowiem o tym, dlaczego ta zadaniowość jest mechanizmem obronnym oraz opowiem o innych mechanizmach obronnych wzorca braku bliskości. Zadaniowość jest takim alibi. Ja się skupiam na zadaniu, ja się skupiam na celu, ja się skupiam na tym, co jest wygodne, na tym, co, na tym, co jest konkretne, na tym, co trzeba zrobić, co trzeba zrealizować. Ja się nie skupiam na relacjach, ja po prostu, ja, dla, dla mnie ważny, ważne jest podążanie za priorytetami. I to jest takim, to lubię nazywać alibi. Czyli ja po prostu jestem skupiona, tak? Jestem skupiony, więc proszę mi to umożliwić. Ale to jest mechanizm obronny, ponieważ moglibyśmy być skupieni i na zadaniu, i na osobach, z którymi moglibyśmy to zadanie realizować. Jakie są również inne mechanizmy obronne? Unikanie. Unikamy rozmów na niewygodne tematy, unikamy niewygodnych e, sytuacji, doświadczeń, unikamy osób, które e, chcą się do nas zbliżyć. Mm, unikamy trudnych rozmów. Odkładamy e, to, co jest niewygodne, to, co by rozproszyło moją uwagę, to, co by rozproszyło moje zadanie. I też ignorowanie. Ignorowanie sygnałów relacyjnych albo ignorowanie, że druga osoba jest, jest jej przykro z powodu naszej, naszego braku bliskości. Więc tych wzorców jest, tych mechanizmów tego wzorca jest dużo, ale opierają się one na naszym wycofaniu, naszej oziębłości i na naszym skupieniu na działaniu.